Witam serdecznie. Odyn z tej strony. Jest godzina chyba 6:30 i zaczyna grzmieć. O właśnie. Zaczyna grzmieć i zaraz będzie nadupcało. I to tak konkretnie. A my pod... Zamknąć okno przy dupcy tutaj. My jesteśmy w dole. My jesteśmy w dole, wokół nas są górki takie. To można w niebo poprzydupca. I ją te pioruny. Będzie lało się włączę. No i witam serdecznie, Odyn z tej strony. Wstałem już, jest godzina 14 prawie. Padało może do godziny 9, 9:30, obudziliśmy się wszyscy o 10. No i taki dzień laba poświęcony całkowicie na ogarnianie spraw komputerowych. Obóz tutaj się zwija, bo znowu zaczął padać deszcz. No i taki też dzisiaj będzie ten dzień, że będzie padać 2 godziny, potem będzie okienko dwugodzinne, potem znowu będzie padać 2 godziny. No także nie mam jakichś wyrzutów sumienia, że nie idę na plażę, czy do wody, czy gdziekolwiek. Witajcie. Dzień dobry, tutaj obywatele naszego obozu też się wylegują. Kuba przetrwania. <laughs> Kuba idzie montować. No niestety jak pada, no to to krzesło coś trzeba... Możemy to krzesło tu dać. O?
To jest dobry plan.
Możemy to krzesło tu dać, no. Bo tam jest prąd, tam jest wszystko. No i prawdopodobnie, nie wiem, włączę się jutro, albo jak będziemy coś jedli, albo jak się coś stanie. No bo kolejne ujęcie mogłoby być już z plaży, ale może się coś fajnego wydarzy. Lać zaczęło fest. I nie wiadomo czemu akurat mi stąd teraz dzisiaj cieknie. O co to chodzi? O co to chodzi? Czemu mi cieknie z tego akurat tutaj? Tu mi też cieknie, co jest grane? Z tym miejscem jest wszystko fajnie, tylko że niby tu jest 140 downloadu, 50 raz 2 raz 50 uploadu, ale tu się nawet film nie chce załadować. Chciałem sobie sapera obejrzeć i ciul się nie da. Lipa. Wczorajszy dzień w zasadzie cały padało i nic żeśmy nie zrobili. I dzisiejszy dzień, bo już jest kolejny, nie dość, że pada i też nic nie zrobimy, przynajmniej ja nie zrobię, to jeszcze mnie jakieś zatrucie pokarmowe wzięło. Coś mi się wydaje, że od skrzydełek, bo wczoraj zjadłem sobie wieczorem skrzydełka. Może nie takim wieczorem. No ale tak to wygląda. Ja jestem out.
Poczułem się o wiele lepiej i jedziemy z Corsirem na dokładnie Karwia, Ostrowo, jakoś tam gdzieś w tamte rejony. Tam ojciec jest z tym, z Tomaszem. I będziemy szli na plażę na 90, na 50%, o, na 50% gdzieś tam w kierunku Jastrzębiej Góry. Taktyczne zakupy w Polo. Kupiłem 3 soki, bo jakoś nie mam ochoty na nic innego aniżeli płynnego. O, jest już Kuba, to jedziemy na Jastrzębią Górę. Mamy Karwię? Karwia? Dobrze mówię, Karwia. I będziemy jechali trochę w prawo. Zatrzymywać się? Nie zatrzymuje się. No ludzi trochę jest, ale nie jest to jakiś szczyt chyba sezonu. Ważne, że się wypogodziło. Przeleciało to dziadostwo i jest fajna pogoda. Chociaż trochę zimno. 3/4 ludzi w bluzach. Podjechałem już na miejsce. Stoi brygada kryzys, jest Tomasz, jest ojciec, Corsir jeszcze nie idzie z nami, a my idziemy w stronę Jastrzębiej Góry. Plażą. No i jesteśmy na plaży w Karwi. A czy Karwia jest tam daleko? Tu jest po środku, a tam jest Jastrzębia Góra 3 km. Tu na tym piasku jakimś takim wywianym same sygnały jakieś żelazne. Podlazłem na ten piasek i pierwsze znalezisko śledzik. Bardzo dużo takich nakrętek tu wychodzi. To już chyba z szósta czy z siódma. Musieli coś, no, musieli coś robić, że one tu zostały. Wyszedł mi taki przedmiot. Z niczym mi się to cholera nie kojarzy. On jest albo ołowiany, albo czysta miedź. Powgniatany jakoś tak dziwnie. Kojarzy mi się z pierścieniem uszczelniająco wiodącym. Pozdrawiam widza, który zrobił mi cały wykład na temat tego, że nazywamy te pierścienie wiodącymi, a one miały też za zadanie uszczelniać te gazy, żeby wypchnęły mocniej ten pocisk. <laughs> Także chyba kawałek pierścienia uszczelniająco wiodącego. Pierwsza moneta grosik, a tamten przedmiot na pewno nie jest pierścieniem wiodącym, tylko uszczelniająco wiodącym, tylko tak mi się przypomniała historia, bo chyba z 30 minut z widzem gadałem o tym, że to nie jest tylko pierścień wiodący, tylko uszczelniająco wiodący. <laughs> 2 złote. Pięknie. Grosika i... Panie, 5 zł ponad. Kapselek, masz włączony dźwięk. Co to ci też? A ty masz słuchawki, no tak. Dobra, 5 zł. A ty to masz, co tu masz?
No właśnie nie mogę tego za bardzo znaleźć, wiesz?
Ale to...
Nie.
No to pokaż.
Odrobinka jakaś może być, cholera.
Tak, dotknąłem już ją. Tu. Śrubka. Śrubka. Zobacz, czy ten widzi. Widzi, nie trafiłeś po prostu. Taka mała pierdoła. Mówię, co to, jakiś wentyl? Ale w środku jest karteczka i coś jest na niej napisane. O, proszę bardzo. Dzwonię pod ten numer i się zapytam, o co to chodzi. 533 622 164.
To mi wygląda na jakąś nakrętkę od długopisu.
No ciekawe, co to w ogóle, o co chodzi z tym. Czekaj, weźmiesz ten, tak żeby nie dzwonił ten detektor? Bo tą łopatką swoją. Nie ma zasięgu. Bajka prosi o telefon. Szkoda, że nie odbiera. Tomasz do mnie przyszedł i takie coś znalazł, cholera.
Ja myślałem, że to jest jakieś takie badziewie od kapturka, od wina.
A to jest...
Bo coś podobnego takiego jest, takie ala plomby, ale to raczej nie wygląda mi na coś metalowego, a nie plastikowego.
No to ewidentnie wygląda na jakąś starą monetę. Teraz nie ma światła, żeby zobaczyć, co to jest. Będziemy to identyfikować. Ja wyślę monetę, Boże, zdjęcie do Kindziusia, pozdrawiam serdecznie. Ale wygląda to na jakieś srebro. Wygląda to na jakieś srebro. No ciekawe, zidentyfikujemy, jak będziemy wieczorem, wiesz, w tym, jak będzie internet w ogóle, nie? Ale no, tu się rysują jakaś eska. Będziemy identyfikowali. Ciekawe znalezisko na plaży. Ja kiedyś boratynkę znalazłem na plaży, nie? Trzymaj to. Jakie?
To tam w tym pasie, tam cały taki pas morza jest wywalony, taki muszel, całego takiego ogólnie morskiego materiału.
Może, no.
A to lekkie, więc gdzieś tam morza razem z tym wyszło.
No jak to jest srebro, jak to jest...
Dubałem, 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 bo nie mam pointera, ale no jakoś się udało. Dobrze, że nie zniszczyło się to tymi grabkami, bo byłaby szkoda.
No.
<laughs>
Ja kiedyś znalazłem 10 groszy na Rewie. Reda? Na Rewie. To wtedy to zgłaszałem do Pucka i tak dalej. Znalazłem kiedyś też boratynkę na plaży. I z tą boratynką mi się wydawało, że to było coś takiego, że jakiś poszukiwacz przyjechał, który na urlop, który poszukuje w lesie i czyścił torbę i to wysypał. Natomiast no, zobaczymy, będziemy identyfikowali, nie? Wygląda fajnie. Wygląda jak jakieś, nie wiem, jakaś stara srebrna moneta. Kolejny śledź.
Dwie rzeczy. Mamy już zidentyfikowaną twoją monetę. Słuchaj, pozdrawiam, Kindziuś.
O, oczywiście, że tak. To jest szeląg ryski Zygmunta III Wazy.
Szeląg Ryski. Zygmunta III Wazy z plaży.
Także gratulacje.
No to dla ciebie, bo... Aha, bo ja mu muszę napisać, że to nie ja. A teraz jeszcze wam zobaczycie ten zdjęcie z bliska oczywiście tych monet. A teraz chcę nagrać dla was, bo tu mam sygnał 40. Może z dwie monety będą. Co to będzie? Ciekawe rzeczy tu na tej plaży. A dupa. Jakiś dziabąk dziwny. To zapalniczki albo od czegoś. Cholera wie. Piękny zachód, którego nie widać, ale za to chmury ładne. Okropny sygnał. 50 groszy. Jak kapsel brzmiało. 2020. I jest żelazny rdzeń. Sygnał 32 był. O, i ja też mam chyba zabytek. <laughs> Mam kulę muszkietową jakąś albo ołowianą. Też mam zabytek. <laughs> Znaczy nie, no. O Boże, no. Część powie, że to zabytek, część nie. No dobra, zgłoszę to, ale to jest bez sensu po prostu. <laughs> A teraz kawałek puszki z 40 cm. Znalazłem tam jakieś folijki. Spotkałem kilku widzów, pozdrawiam serdecznie. I teraz patrzę. A tutaj taki widok, taka chmura. Oby z tego nie padało. Nie wygląda, jakby miało padać, ale tam w oddali widać, że już idą kolejne takie dziady. Ta w ogóle też taka ciemna. Nic, jeszcze trochę musimy przebiec się z tymi detektorami do Jastrzębiej. Zrobiło się już ciemno. Mamy jeszcze kilometr do Jastrzębiej Góry. Już się zaczyna tam klif widać. A tutaj Baltic Pipe. <laughs> To chyba to, nie? To nie to? Przed chwilą znalazłem 30 groszy, a teraz łyżka. Fajna. Złotówa. Koło takich, oj, widzicie to? Słoniki jakieś takie, coś takiego. Złotówa koło tego. Pyk. Może coś więcej? Chyba nie, ale posprawdzam to miejsce. Jesteśmy już blisko Jastrzębiej Góry, chyba w niej jesteśmy nawet. I tu się pięknie odsłoniła świeża dwójeczka. Switaśnie. Zaraz sprawdzimy, czy coś jeszcze. Doszliśmy już do Jastrzębiej Góry i teraz ponad 300 stopni do góry. I idziemy na tą pizzę. Jestem głodny, ale słaby jak cholera i chcę to zjeść, ale to będzie dla mnie chyba gwóźdź do trumny, coś mi się wydaje. No.
Niestety moja pizzeria była otwarta do 22. Ale wstyd. W sobotę pizzeria do 22 z barem. Ale wstyd. No i nic, idziemy coś innego jeść.
3 zł 20 groszy dzisiaj, tutaj włączyłem się teraz?
Trzy pizze, 102 zł.
30 groszy.
Napoje i tam pewnie z 3 dychy kosztowały, bo kupiliśmy wodę i jakieś tam napoje. Jakie będzie dobre. Wracamy te jakieś 4-5 kilometrów z buta już nie szukamy. Nikt nie ma chęci poszukiwania, bo praktycznie nic nie wyszło, a to jest 5 kilometrów z buta i postanowiliśmy, że nie szukając wracamy. Godzina prawie że pierwsza, klapki są. O, idziemy do auta. Dolazłem do obozowiska i ktokolwiek to był, pozdrowienia od widzów z Rudy Śląskiej, widzieliśmy się na plaży. A no faktycznie, dziękuję wam serdecznie. Ojejku, miło. <laughs> To dobrze, że paczka, a nie zbita szyba. Jadę stąd, bo tu nie ma internetu w ogóle, a muszę wam wrzucić film jutro o godzinie 8 jest niedziela i jest publikacja, więc jadę gdzieś, gdzie jest internet. W Karwi niestety nie ma internetu. Muszę jechać gdzieś dalej, a mamy godzinę pierwszą prawie. No nic, może upload będzie z 5, jak będzie z 5 to zostaje, ale pewnie będzie nic. E? Wow, super. Zajechałem w miejsce, gdzie jest w miarę internet, 8 uploadów, więc z jakąś godzinkę się film będzie ściągał. Zaraz będę robił ikonę i inne rzeczy. I jakieś dreszcze mam w ogóle. Mięśnie mnie bolą strasznie. Najbardziej mnie tutaj bolą mięśnie u góry. Jak podnoszę tak ręce, to jest masakra. Chyba jakieś grypsko, jakieś dziadostwo chyciło. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że jak jutro wstanę, to wstanę jak jakiś człowiek, a nie jak jakiś paralityk. Mamy godzinę drugą, tam chyba 10, drugą 20.
O Węgrach też będzie. Węgry to już zupełnie myślą o swoim interesie. Może to i dobrze, ale pozbawia nas to pewnych złudzeń, no bo Polak, Węgier, dwa bratanki, wiadomo.
I już jestem po ustawieniu tych wszystkich pierdół. I teraz puściłem sobie hallaczysko i przy hallaczysku, jak on tam będzie opowiadał, sobie zasnę.
Może tak, ale w polityce nie. Można powiedzieć, że polityka to taka trochę dziwka, która daje dupska wszystkim dookoła.
Mam nadzieję, że się podobało. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.
Tak.